Witajcie, ludkowie, to zaś Remigiusz Rączka i Kuchnia po śląsku. A pozdrawiam was z Brynnej, kiero żech fest polubił. Jest sam piyknie, a ludzie fest gościnni. A miejsce, w kierym dzisiaj byda warzić, to tako piykno karczma na Kamieńcu. Na Kamieńcu, bo bez mała stoi w miejscu, kiere sie nazywo Kamieniec. No tōż nic, ida warzić. Piyknie sam mōm ciepło, kōminek mie tu grzeje, idzie warzić w takich warunkach. Suchejcie, a byda robić dzisiej rzeczy, kere sōm nieôdzownie zwiōnzane właśnie tu z, te, z tymi terenami, z Brynną. Bardzo popularno właśnie tukej jest wyndzōno kita wieprzowo, do tego kapusta zasmażano ze szpyrkami, no i zimioki. A potym zrobimy se buchta. Co to je buchta, dowiecie sie niyskorzij. Jo, słuchejcie, wyndzōnej kity ni mōm, boch niy dostoł. Idzie jōm dostać właśnie tukej w Brynnej, w ôkolicach. Jo mōm kita, ale jo se jōm sōm zapeklowoł. W jaki sposōb, zaroz wōm powiym. Mōm tu taki piykny kōnsek właśnie wieprzowej kity. Zrobiōł żech nacięcia, postyrkoł żech tam ząbki czosnku, ponacieroł żech liściym laurowym, zielem angielskim, solōm i to mi sie tak w tym wszystkim peklowało dwa dni. Fajnie mi zmiyniła kolor na różowiutki. Zaroz ta kita bydymy warzić, niy piec. Tu już woda mōm. Potym bydymy robić kapusta i zimioki. Kita mi tu piyknie wōniŏ, tak że godo ôna miała być wyndzōno, bo na bazie tyj kity bydzie robiono zupa. Jo mōm jōm dobrze zapeklowano i tyż bydzie na pewno bardzo dobro. Dōm sobie ją teraz do gorka. Słuchejcie, piyrsze piętnaście minut na ôstrym ôgniu, a potym z dwie godzinki ôna musi tak dochodzić. Także troszkę to zetrwo. Żeby ta kita, ta zupa miała lepszy woń, no ona nie ma wędzono, bez tuż ja tu mam wędzony brzuch, tako wędzonka i dom do tej, do tej zupy ta skóra z tego właśnie brzucha. A boczek i tak się mi przyda i tak.
Żeby czasu nie mitrężyć, jak będzie mi się ta kita warzić, uwarza se też kapusta kiszono. Właśnie ją będziemy robić ze szpyrkami i z trzytym ziemiokiem. Mam tu kapusta, ja se ją eno teraz przyprawia. Mam tu kminek. Kminek dobrze działo na to, żeby po tej kapuście nam się, nam, nam się źle nie działo. Dwa listki laurowe, z trzy cztery kulki ziela angielskiego. To wszystko teraz postawia i niech mi się warzy. Słuchajcie, to mi się tu warzy, ta moja kita. Ja już se odcedził kapusta, bo już jest miękko. I teraz będziemy szykować ta kapusta. Pierwsze co, poczasę do niej zimiok, a potem pokreja ta moja wędzonka w kosteczka, wyskwarza, do tego dom cebulki i na koniec zrobię na bazie tego właśnie ze smożka. Wszystko połącza z kapustą. Będzie taka kapusta do naszej kity. Jeden taki, myślę, że mi styknie na taki gornek kapusty. Ten ziemniak ma na celu zagęszczenie tej kapusty, ale też ta kapusta wtedy się fajnie świeci, tak szkli dzięki właśnie ziemniakowi. I teraz słuchajcie, ten mój wędzony brzuch se pokryja w takie plasterki, a potem w taką kosteczkę i będę go skwarzyć na szpyrki. Szpyreczki se fajnie wyskwarzymy. Zrobimy se, się z tego taki skwarki i potem na tym se właśnie ta nasza cebulka fajnie zeszklimy. Szpyreczki się mi skwarzą, a ja sobie wartko pokryję moja cebula. Słuchajcie, cebulka mi się fajnie zeszkli, te szpyrki mi się wyskwarzą do końca i będę mógł robić ze smożka na tym.
Szpyrki mi się na tyle zeskwarzyły, dom se ich tu troszkę na kroj. Dom se teraz z dwie łyżki mąki pszennej, a dwie i pół. Wymieszam i będę robił z tego zesmożka. Dom se to już na palnik i tłuszcz mi się fajnie z mąką wymiesza teraz. I teraz ta zesmożka, słuchajcie, do tej kapusty cało. Jeszcze jedno wydropia. I mieszamy. Mm, słuchajcie, jak pięknie wonio. Boczek, cebula, kapusta, czosnek. Piękne zapachy. Żeby kapusta była lepsza w smaku, trzeba sobie dać jeszcze tam korzenio. Kapusta mam gotowo, ale żeby kita dobrze smakowała, uwarzymy sobie też ziemioki. Ziemioki będę ważyć całe w skórze, w łupinach, niesurowe. Stawiam. Ziemioki mi się uwarzą. Myślę, że kita, no, pół godzinki i powinna być. I danie będzie gotowe. Kita mi się waży, ziemioki za chwilkę będą. Bez to jomą, chwilka teraz czasu, żeby se pogadać z moim gościem. A jest ze mną dzisiaj osoba, która podobnie jak ja bardzo kocha tradycję i kultywowanie tej tradycji. Jest ze mną wiceprezes Górali Bryńskich, Janek Staś. Witam Cię, Janku, jeszcze raz.
Witam. Witam Cię, Remigiuszu. Ja chciałem już tak na początku od razu, bo naprawdę, że jest, jak to u nas gadałem, szwarny, piękny synek, ale ta czopka ci nie pasuje.
Szwarny. No, nie ma sprawy.
I to byś to musiał zmienić, żebyś jako tako z Brynnej mógł nadować. Proszę pięknie.
Dziękuję bardzo.
Rozmiar ci powinien pasować.
Jest dobrze, jest dobrze.
No widzisz, od razu ci lepiej siedzi.
Janku, powiedz mi, bo na pewno insi też nie wiedzą, co to za organizacja, co robicie, co organizujecie, jak działacie.
Mhm. A więc tak, Górale Bryńscy jest to organizacja powołana niedawno, cztery lata temu. Należymy pod oddział Górali Śląskich, a oddział Górali Śląskich pod Związek Podhalan. To tam ci w Zakopanem, Zakopanem ci najważniejsi górole, jak oni gadają.
Aha.
E, No, y, działamy różnie. Przede wszystkim kultywujemy tradycję, dbamy o to, co nasi dziadkowie, babcie, starzyki robili, żeby to przetrwało.
No, czyli pięknie, no, tak?
No, żeby się to utrzymało, bo jak widzisz, y, wszystko to idzie do przodu i trzeba o to dbać. Y, Organizujemy imprezy ku temu, y, Noc Świętojańską, taką jedną z największych w Brynnej, dożynki, taki typowo góralski imprez, imprezy, bal góralski na przykład. Bo to, ja, taki tańcowanie w słomie na przykład.
Bal góralski, no pięknie, no. Znaczy, no to super sprawa.
To jest tako fest urocze. No kupa kurzu przy temu je, ale, ale robi efekt. Co jeszcze? Mamy Mistrzostwa Polski w koszyniu łąki. Tam już, wiesz, mógłbyś spokojnie, zresztą wpiszę cię na listę startową, możesz wystartować, możesz je.
Słuchajcie, ja się z kosą, także może przyjada, nie mam daleko.
No, także tyle w skrócie.
No to pięknie. Cieszę się, że w ogóle powstało coś takiego, że kultywujecie te tradycje. No, żeby potem takie bajtle właśnie małe znały te tradycje i wiedziały, skąd są i tak dalej.
O to chodzi.